Filip, Michał, Konrad i Wojtek utworzyli ekipę, która jako pierwsza z Kozienic już piętnastego sierpnia wystartuje w Złombolu, czyli w największym charytatywnym rajdzie ruszającym corocznie z Katowic. Wyprawa należy do ekstremalnych. Dlaczego? Dlatego, że wyruszyć w nią można jedynie samochodem pochodzącym z okresu P R L u, na którego zakup przeznaczono nie więcej niż tysiąc złotych.
W ciągu czterech dni musimy poprzez Austrię, Czechy, Szwajcarię dotrzeć na Passo dello Stelvio, najwyższą przełęcz alpejską. osiemnastego sierpnia tam jest przewidziana meta.
Wyprawa ta z pewnością do łatwych należeć nie będzie.
Jest to najwyższa przełęcz, którą można się dostać samochodem w Europie i to jest na wysokości dwa tysiące siedemset osiemdziesiąt metrów nad poziomem morza i uznajemy, że dotrze-, jeżeli tam dotrzemy, to będzie to niesamowity wyczyn.
Celem tego przedsięwzięcia jest zebranie jak największej kwoty pieniędzy, która przekazana zostanie dla dzieci ze śląskich domów dziecka. Jak ta zbiórka będzie się odbywać? Czy po drodze będziecie zbierać pieniądze?
Nie, nie, darczyńcy wpłacają pieniądze na konto fundacji i za to my naklejamy ich reklamy na samochód.
Darczyńcy nie sponsorują was jako, jako grupy, prawda?
Nie, w żadnym wypadku. Nawet nie, nie możemy mówić o słowie sponsor. Darczyńcy przelewają bezpośrednio na konto fundacji, która współpracuje z, z organizatorami, a my całość wyprawy finansujemy z własnych środków.
Nasza ekipa na miejsce ma zamiar dojechać polonezem. To cudo motoryzacji udało się zakupić w Warszawie. Egzemplarz ten kosztował pięćset złotych. Na tym nie koniec kosztów, bo przecież należało go jeszcze przywrócić do stanu używalności.
Jeśli chodzi o części, to myślę, że około pięć tysięcy złotych. Włożyliśmy już w to auto.
Trasy wcześniejszych edycji Złombola prowadziły między innymi do Monako, na arktyczne koło podbiegunowe, do Azji, do słynnego Loch Ness czy na przylądek Nordkap. Do udziału w tegorocznej wyprawie zgłosiło się już blisko czterysta ekip.
Trasa z Katowic do mety to jest najkrótsza w tym roku trasa w historii tego rajdu, to jest tysiąc pięćset kilometrów. Natomiast całość trasy, jaką chcemy wykonać, to jest około trzy tysiące dwieście.
Jeśli nam się ta wyprawa uda i spodoba, wszystko będzie w porządku, to prawdopodobnie w przyszłym roku też będziemy chcieli pojechać.
Wyprawa na pewno się powiedzie. Takim autem, w takim składzie sukces gwarantowany.